Jeżeli ktoś spyta mnie, dlaczego Ola, dlaczego znowu tu jesteś? Okazuje się, że powodów jest kilka. I biorąc je pod uwagę tak pojedynczo, w sumie wydają się dosyć błahe, ale najwidoczniej złożone wszystkie w całość stanowiły dla mnie na tyle duży sens, że zdecydowałam się na samotną podróż do Afryki. Także cześć, dzień dobry i witam Was ponownie z Afryki, ponownie z Egiptu, tym razem jednak samotnie. Przyleciałam po raz pierwszy gdzieś sama, w sumie, wiecie, samotnie brzmi tak trochę smutno, po prostu samodzielnie, może tak, w pojedynkę, troszeczkę inaczej i dziwią się temu wszyscy, tylko chyba nie ja sama sobie, więc może zacznijmy od właśnie genezy mojego wyjazdu, więc ogólnie bardzo często w jakichś takich Q&A o podłożu podróżniczym u mnie na Instagramie dostawałam pytania, no dobra Ola, taką jesteś podróżniczką, to czemu nigdzie nie polecisz sama i tak dalej. No powiem wam, że z tego względu, że podróżowanie samotnie, czy nazwijmy to ładniej w pojedynkę, wcale nie jest takie łatwe logistycznie i też z tego względu, że podróże gdzieś tam po części biorą udział aktywny w mojej pracy. Mam tu na myśli robienie zdjęć i filmów. Robienie tego samodzielnie też nie jest najprostsze. To jest jeden powód. Kolejny powód to też to, że powiem wam, że na odbiór moich podróży w wielkim stopniu właśnie wpływa to, jakich ludzi poznaję na miejscu, też z kim jestem. I jak tak teraz sobie patrzę na moje podróże na przestrzeni, nie wiem, ostatnich 5 lat, bo powiedzmy, że od 5 lat podróżuję tak intensywnie i też, wiecie, jestem no na tyle świadoma, że <clears throat> od kiedy, no nie wiem, skończyłam te 14-15 lat, faktycznie byłam zainteresowana podróżowaniem, poznawaniem kultur i ludzi, a nie, nie wiem, tym, czy woda w basenie gdzieś jest ciepła, czy nie. Chociaż wiadomo, fajnie jak jest. Więc to właśnie często ludzie definiują to, czy podróż jest fajna, czy nie. I jak zaczęłam się właśnie zastanawiać nad tym, to bardzo często to, jak wspominam daną podróż, zależy od tego, bo na miejscu też się zawsze poznaje super ludzi, od tego, z kim się jedzie. Kolejny powód to, tak jak wam powiedziałam, logistyka wyjazdów. Najłatwiej jest po prostu ogarniać wszystko w dwie osoby, robić zdjęcia, nagrywać i tak dalej. Wiecie, ja zazwyczaj jestem też obładowana dronami i aparatami, więc też zawsze się ktoś do tego przydaje. No i ostatnia, ale chyba też najważniejsza i taka najbardziej oczywista kwestia to kwestia bezpieczeństwa. I nie mówię tutaj, wiecie, o jakimś, nie wiem, kradzieży, napaści i tak dalej, ale też na przykład o zdrowiu. Powiem wam, że mój jedyny strach w tym momencie, jak jestem tu sama, to jest strach przed tym, że na przykład złapie mnie słynna zemsta faraona, chociaż nie powinna odpukać, albo wiecie, jakieś takie, no nie wiem, po prostu zachoruję i Nie wiem, gdzieś się przewrócę, skaleczę, złamię nogę i nikt mi nie pobiegnie po bandaż, nikt mi nie przyniesie octeniseptu, nikt mi nie poda leków przeciwgorączkowych i tak dalej. Będę to musiała zrobić sama. I jest to gdzieś mój lęk, ale powiem wam, że nie aż taki duży, ponieważ na co dzień też żyję i mieszkam sama. Nieraz już byłam chora sama i wiecie, czasami po prostu z gorączką, ledwo co pamiętam, raz miałam tak w Warszawie, że byłam tak chora, że ledwo się doczekałam do apteki po antybiotyk, ale dałam radę, więc no wiadomo. Pewnie gdybym była w takiej podróży offroadowej, gdzieś wiecie, w trasie, przez jakiś, nie wiem, środek pustyni czy środek kontynentu, na pewno byłoby to o wiele cięższe w pojedynkę i na to na chwilę obecną się nie zdecyduję i podziwiam wszystkich, którzy to robią. Wymaga to trochę odwagi, którą myślę, że mam, ale właśnie no po prostu <laughs> chyba takiej dobrej myśli, że nic się nie stanie i że jeżeli coś się stanie poważnego, to że sobie poradzicie sami. Ja myślę, że ja bym sobie poradziła, jestem, wiecie, twarda babka i tak dalej, ale na to przyjdzie jeszcze czas. Pamiętajmy, że ja mam dopiero 20 lat, więc w ogóle w wielu miejscach na świecie nadal nie jestem pełnoprawną, dorosłą osobą. Nadal nigdzie na świecie jeszcze nie wypożyczę sobie sama samochodu, ale w styczniu mam urodziny, więc dajcie mi jeszcze kilka miesięcy. Nie wiem, w Stanach nie wynajmę sobie hotelu. No i ogólnie mój też młody wiek mógłby przysporzyć troszeczkę problemów na tym podłożu, dlatego też nigdy wcześniej się na to nie zdecydowałam, ale myślę, że na takie bardziej zwiedzające i offroadowe, samotne podróże, samodzielne podróże przyjdzie jeszcze czas, a tymczasem przyleciałam sama ponownie do Egiptu. Byłam tu 2-3 tygodnie temu. Jestem tu znowu i znowu w Hurghadzie, chociaż w ogóle nie czuję się, jakbym była dokładnie w tym samym miejscu, ale o tym zaraz. Także pomysł na wyjazd samodzielny właśnie tutaj do Egiptu, słuchajcie, zrodził się kilka miesięcy temu, już zanim byłam tu ostatnio z Wiką. Z tego względu, że miałam gdzieś tam takie 9 dni wolne chyba przed festiwalem i stwierdziłam, że to jest idealna luka, żeby gdzieś na tydzień polecieć. Myślałam o Tunezji, ale tam trzeba testy, mimo szczepienia, więc bez sensu wydać kasę, więc pomyślałam, że hej, Egipt będzie super. Chciałam po prostu polecieć sobie gdzieś właśnie na tydzień sama, na takie powiedzmy home office, odpoczynek dla duszy i ciała. Ten wyjazd wtedy nie wyszedł, ponieważ już nie pamiętam, ja chyba wtedy pojechałam po prostu do Świdnicy i okazało się, że byłam chora, więc w ogóle super, że nie pojechałam, bo gdyby mnie ta choroba złapała tutaj, no to wiadomo, nie byłoby fajnie. Ale stwierdziłam, że jeszcze w tym roku muszę to zrobić i przez, wiecie, przez rok nigdzie nie podróżowałam, bo pandemia, bo studia i tak dalej, więc moja ostatnia podróż była rok temu w sierpniu. Jak wróciłam do podróżowania w maju, czerwcu tego roku, to stwierdziłam, wykorzystam to po prostu na 100% i dosłownie na 100% to wykorzystam, ponieważ wracam 4 października, czyli w pierwszy dzień uczelni, na którą nie pójdę.
No i tym oto sposobem w dniu wczorajszym znalazłam się w Hurghadzie, w Egipcie, właściwie w Hurghadzie lądowałam, jestem w totalnie innym miejscu, ogólnie na lotnisku w Hurghadzie, słuchajcie, byłam wczoraj po raz 7. I to już jest kompletnie inny poziom podróżowania, kiedy przyjeżdża się do tego samego miejsca już któryś raz z rzędu, jakby, wiecie, w samej Hurghadzie jestem czwarty czy piąty raz. No dobra, licząc tam, no to trzeci, bo w sumie z Werką byliśmy dwa razy podczas innego wyjazdu, ostatnio z Wiką, no i teraz jestem, ale miałam tu też międzylądowania w drodze do Tanzanii i tak dalej, no więc wiecie, jakby samo lotnisko już <laughs> znałam na pamięć i to właśnie jest kompletnie inny level podróżowania pod tym względem, że w ogóle się tego nie czuję, że przyjeżdża się do nowego miejsca już oczywiście nadal, wiecie, w moim sercu podróże i Afryka, więc wywołuje to po prostu ekstazę w moim sercu totalną, ale już nie ma tego uczucia, że wjeżdżacie w nieznane i tak dalej, bo już znane, już obeznane. Trochę już jak u siebie mam wrażenie, ale jestem, słuchajcie, w totalnie innej części Hurghady. Kiedy mamy lotnisko w Hurghadzie, słuchajcie, pierwszy raz jak byłam, to byliśmy właśnie bardzo blisko lotniska. Ostatnio z Wiką byliśmy bardziej na północ, daleko w ogóle od centrum. Teraz w sumie od samego centrum też jest kawałek, ponieważ jestem bardziej na południe, w stronę Marsalam, w okolicy Sal Hashish, czyli powiedzmy w takiej części, w takiej zatoce troszeczkę innej. Wiecie, kraje arabskie krajami arabskimi, Afryka Północna Afryką Północną, Egipt też Egiptem, ale właśnie takie, no, dostrzegam małe różnice, co jest właśnie fajne, bo jakby miejsce znajome, czuję się tu bardzo bezpiecznie, bardzo obeznana, ponieważ nie jestem właśnie tu już pierwszy raz, więc znam jakieś podstawy języka, znam już kulturę, znam też tutaj ludzi, mam już tu znajomych, wiem też mniej więcej gdzie co jest, więc nie boję się samotnie poruszać. No i tak, jeżeli oglądaliście poprzedniego vloga, jeżeli się nie mylę, to wiecie, jak męcząca podróż za mną. Cały dzień spędziłam wczoraj, właściwie przedwczoraj w podróży. Musiałam wstać o 1:00 w nocy, ponieważ miałam nocny lot, który, słuchajcie, był beznadziejny, bo lecieli narąbani Polacy. Tak to jest, jak się leci czarterem, bo niestety do tak turystycznego miejsca połączenia nieczarterowe są fatalne, więc już poleciałam sobie czarterem. W życiu nie leciałam z tak pijanymi ludźmi w samolocie. Na szczęście słuchawki z A+ funkcją wyciszenia dały radę i trochę pospałam, ale wiecie, jednak dzień wyjęty z życia, potem musiałam też chwilę czekać na pokój, bo w hotelu byłam, nie wiem, chyba o 10 rano, pokój dostałam jakoś o 12. No i wczoraj chwilę byłam na plaży, potem się ogarnęłam, pojechałam Na niespodziankę urodzinową do mojego znajomego tutaj, co też było powodem, dlaczego przyjechałam akurat wczoraj i na tak długo, ponieważ pierwotny plan był taki, że przyjadę tu na tydzień i miałam, nie wiem, lecieć w przyszłym tygodniu. Ale z racji, że właśnie wczoraj był dzień jego urodzin i bardzo zależało mi na tym, żeby dolecieć tutaj w dniu jego urodzin, on o tym oczywiście nie wiedział, no to dlatego w sumie spędzę tu prawie 2 tygodnie. Pierwszy raz też jechałam sama Uberem tutaj w Egipcie, w Afryce, bo zawsze ktoś mi go zamawiał, albo jechałam z kimś lokalnym, a teraz byłam totalnie sama, więc też sprawdziłam swoje umiejętności podstawowego arabskiego. Wszystko się udało, smooth, relacja z tego była na Insta, tam pewnie zapisałam to w wyróżnionej relacji, więc tam możecie zobaczyć. I padłam, słuchajcie, wczoraj o 20 czy o 21 już spałam, dzisiaj wstałam przed 7 rano, bo teraz jest, nie wiem, jakoś pewnie 9, także zjadłam sobie śniadanko, rozpakowałam się na spokojnie, wszystko sobie ogarnęłam, no i w końcu zaczynam wyjazd, a wyjazd zaczynam od home office, ponieważ oprócz tego, że właśnie spędzę tu trochę czasu z moimi lokalnymi znajomymi, to wiadomo, no to po prostu będę tutaj sobie home office'ować.
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow.
Jestem w naprawdę super hotelu i dlatego też Wam przed chwilą wspomniałam, że przyjeżdżając do Hurghady, tak naprawdę Hurghada Hurghadzie nierówna, ponieważ ten hotel, gdzie byłyśmy z Wiką, w ogóle pytaliście mnie o nazwę tego hotelu, ja jej chyba w końcu nie podałam, to był hotel MC Royal. Teoretycznie 5-gwiazdkowy, ale powiem Wam, że na egipskie standardy dałabym mu 4, a na polskie to w ogóle 3 maksymalnie. I wiecie, i jedzenie i w ogóle, no jakby dużo by można było mówić, natomiast jest to super hotel na takie tanie wakacje ze znajomymi, jest to super hotel, jeżeli właśnie jedziecie ze znajomymi tak poimprezować i tak dalej, ponieważ no tam jest głośno, ciągle się coś robi i my z Wiką tak naprawdę bardzo mało czasu spędzałyśmy leżąc plackiem na plaży, ponieważ ciągle było głośno, dużo się działo, było dużo animacji, aktywności, no więc jakby na nasz tamten wyjazd wybrałyśmy super miejsce, a na mój wyjazd teraz też wybrałam sobie super miejsce, ponieważ tutaj w Sahl Hasheesh jest troszeczkę spokojniej. Ja też mam taki hotel. Hotel sieci Rotana, nazywa się Coral Beach. Ja już w hotelu Rotana byłam, słuchajcie, w jednym z Emiratów Arabskich, w Fujairze i mam bardzo podobne odczucie teraz, nie wiem, czy dlatego, że wiecie, też jesteśmy w tych arabskich klimatach, czy robię to jakoś podświadomie przez tą nazwę hotelu, czy faktycznie jest tak podobnie. Słuchajcie, hotel jest ogromny. Jest naprawdę ogromny, to nie jest, wiecie, jeden budynek taki hotelowy, że wiecie, blok, tylko tutaj każdy ma swój domek. Jest to rozłożone na takim ogromnym, zielonym terenie pełnym palm i skał.
Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning light.
Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight.
Ogólnie ten hotel nie jest, wiecie, jakiś nowy, nowy, ale mam wrażenie, że nie wiem, czy im się skończyły fundusze, czy takie było założenie tej przestrzeni, ale jest tu tyle miejsca jeszcze na wybudowanie drugiej takiej ilości pokoi i tak dalej. No, teren jest ogromny, ja też mam pokój w ogóle na samym końcu tego hotelu, z samego brzegu, więc będę tu miała bardzo długie spacery, co jakby jest też super, bo wtedy sobie, wiecie, przemyślam, podziwiam widoki i tak dalej. Też fajnie, że jestem tak z boczku do pracy, że mam tutaj ciszę i spokój, chociaż tutaj cisza i spokój jest wszędzie. No ale tak jak wam mówiłam, teren jest ogromny, więc jak już idę na plażę, czy idę do restauracji, to zabieram wszystko, co będzie mi potrzebne po następnym czasie, bo niestety nie jestem w stanie tutaj latać tak w tą i we w te. Jakby moje policystyczne jajniki też się cieszą, ponieważ wskazana jest mi teraz aktywność fizyczna, więc te spacery są super. Siłownia też jest, na którą planuję dzisiaj iść, ale jeszcze na niej nie byłam. Obsługa jest super, nie taka nachalna jak właśnie tam w centrum Hurghady, ale nadal wiecie, takie typowe turystyczne podejście, jedzonko jest przepyszne i jak na razie, słuchajcie, jestem już tutaj po trzech posiłkach, wczoraj obiad, kolacja i dzisiaj śniadanie. I jak na razie udaje mi się jeść z niskim indeksem glikemicznym i naprawdę to nie jest tak, że czuję, że sobie czegoś odmawiam, naprawdę się najadam i w ogóle, więc jest ekstra. Są świeżo wyciskane soki, są też, wiecie, muzyka, animacje, basen, plaża i tak dalej, ale powiem wam, że już z doświadczenia wiem, że na basenach w takich, no bo kurde, będąc w takim miejscu szkoda nie siedzieć na plaży i na basenach siedzą głównie <laughs> Egipcjanie, takie typowe egipskie rodzinki, które lubią taką strasznie głośną muzykę i oni całe życie siedzą przy tych basenach, natomiast na plaży są Europejczycy i ja również w tej akurat kwestii jestem taką typową Europejką, ale naprawdę, słuchajcie, hotel jest tak ogromny, że ja bywałam już w takich dużych hotelach, nie wiem, gdzieś właśnie w Turcji czy w Emiratach, że na przykład wiozą was do pokoju meleksem, ale pierwszy raz mam takie wrażenie, że przydałby mi się jakiś, nie wiem, skuter, hulajnoga, chociażby rower, cokolwiek tutaj w moim pokoju, bo ja idę, słuchajcie, na śniadanie 10 minut. Jakby for real. Równie dobrze, gdybym chciała, mogłabym tu przez cały dzień nie spotkać nikogo. Jest też cudowna plaża z cudownymi zatokami. Jest część nago, na którą też się na pewno wybiorę, ponieważ bardzo lubię się opalać nago, czy to dziwne? Ale jest też część normalna i jest część właśnie ta taka głośniejsza i jest też takie wyjście. No, wszystko wam ogólnie pokażę, ale jak na razie jestem z hotelu bardzo zadowolona i w ogóle opowiadam wam już strasznie długo, ale to jest po prostu tyle, ile wam mogłam opowiedzieć od tego, co się wydarzyło wczoraj, więc czas na room tour pokoju.
Dobra, więc ja sobie zamówiłam pokój z widokiem na morze, czyli ten taki najdroższy. I w ogóle miałam mieć chyba pokój gdzieś bardziej w centrum, ale wczoraj przy rezerwacji pan mi powiedział, czy to będzie ok, jak dostanę taki pokój na uboczu i ja powiedziałam, <laughs> jeszcze lepiej dla mnie, więc jakby wszystkie domki są skierowane też w tą stronę, tylko no ja jestem w pierwszej linii brzegowej, a i tak kawałek od morza jest. Zobaczcie właśnie, jaka tu jest przestrzeń i każdy ma właśnie tutaj taki domek, tych rzędów domków jest mnóstwo, ja jestem z samego boku, więc może właśnie wyjdziemy sobie od tarasu. Mam tutaj swój tarasik, także też wiecie, nikogo nie mam z boku, więc nikt nie zagląda. Tutaj spędzam bardzo dużo czasu od wczoraj i sobie tutaj przesiaduję i mam tutaj wyjście na taras i wszystkie szyby są, słuchajcie, tak przyciemnione, że nawet jak od środka nie mam zasłoniętych zasłon, to i tak nie widać nic w środku od tej strony, co uważam, że jest super rozwiązaniem, bo w wielu hotelach tego nie ma. No i tak to się prezentuje. No, trochę jest nawet echo, typowo w takim stylu egipskim. Mam pokój z dwoma podwójnymi łóżkami, od razu widać, gdzie spałam. Jeszcze nie miałam dzisiaj sprzątane, dlatego tak to wygląda. Koło łóżka mam wodę, moje leki, ładowarkę. Tutaj są też jakieś chusteczki i tak dalej. Stwierdziłam, że będę sobie spała bliżej okna. Tutaj mam taki kącik do siedzenia, na którym o, teraz aktualnie jest mój telefon i tu mam, słuchajcie, rzeczy do makijażu, bo jak się właśnie wczoraj malowałam na wyjście na tą niespodziankę urodzinową, to jakby wygodniej mi się tutaj siedzi i tutaj maluję, bo mam tutaj okno, jest telewizor, którego pewnie nigdy nie włączę, bo nie przyjechałam tu oglądać telewizji. Tutaj mam barek, w którym codziennie jest uzupełniona woda mineralna, co jest świetne do mycia zębów, jeżeli ktoś przestrzega tych wszystkich zasad antyfaraonowych, ja nie. Biureczko z zestawem do herbaty, tutaj też dostałam rozpiskę właśnie, o której są wszystkie posiłki i tak dalej. To jest mój laptop, który się ładuje, bo zaraz będę na nim pracować. Słuchajcie, ja sierota zapomniałam torby plażowej, ale na szczęście wziąłam sobie jedną taką mniejszą torebkę z Kazara i wiecie, ręcznik biorę w rękę, a wszystkie kremy z filtrem idealnie mieszczą się tu, więc na plażę chodzę właśnie z tym. Tu mam też torbę, z którą przyjechałam i walizkę, którą głównie rozpakowałam, ale tutaj wiecie, zostało moje ciepłe rzeczy, czyli płaszcz, dres, jakieś długie spodnie, które przywiozłam z Polski, więc to sobie leży tu. O, tutaj mam też mój ręcznik plażowy, który sobie odebrałam wczoraj. No i tutaj mamy już lustro i łazienkę, już Wam pokazuję. Tak się prezentuje, już się rozpakowałam, także tu mam pustą kosmetyczkę, z której się rozpakowałam, waciki, tutaj mam jakąś biżuterię i gumki do włosów, zlew. Postawiłam sobie tą wodę mineralną tutaj, gdybym jednak pamiętała o tym, aby no, lepiej unikać wody kranowej w buzi tutaj. No mam nadzieję, że nic mi nie będzie i tym razem, skoro tyle razy mi nic nie było, ale just in case postawiłam, bo jak będę pamiętać, to będzie fajnie. Także tutaj mam żel do mycia twarzy, szczoteczkę, pastę, no i resztę mojej pielęgnacji.
Szczotkę, no i jest prysznic. Szkoda, że nie ma wanny, ale jest prysznic, tam też już sobie wszystko postawiłam, także tak się prezentuje łazienka. No i bardzo duża szafa. Tutaj po tej stronie przy drzwiach sobie tylko włożyłam wszystkie stroje kąpielowe i beachwear, oczywiście mój. Tutaj mam powieszone sukienki i jakieś takie komplety. Tutaj też mam jakieś, nie wiem, zapasową pościel i koc, gdybym potrzebowała czegoś więcej. A tutaj się tak naprawdę rozpakowałam. Na górze mam krótkie spodenki. Słuchajcie, nie wzięłam dużo ubrań, bo pewnie i tak będę siedzieć tylko w strojach kąpielowych i tak nawet pewnie połowy z tych rzeczy na siebie nie ubiorę. Tu mam safe, który już sobie zakodowałam. Proszę bardzo. O Jezu, paznokcie długie. Ciężko się otwiera safe z takimi długimi paznokciami, ale tutaj mam egipską kasę, paszport, w ogóle mój cały portfel, w którym mam też złotówki i euro, biżuterię i wszystkie moje dokumenty z podróży. Okej, tu jest też bielizna i tu mam w sumie większość ubrań, tu mam wszystkie koszulki na ramionczkach i z krótkimi rękawkami, tam mam też chustę, którą sobie wzięłam, gdybym mi się, nie wiem, zachciało iść gdzieś na jakieś zwiedzanie meczetu, albo no jeżeli wychodzę sama tak na miasto do Ubera czy cokolwiek, no to nie zakładam jej. Wczoraj na przykład miałam taki 3/4 rękaw i krótkie jakby spodenki, miałam na sobie sukienkę i spoko, wszystko, nikt mnie nie zaczepiał, ani nie zakrywałam włosów, gdzieś tam część tatuaży mi było widać, także totalnie na luzie. Tutaj mam drugą piżamę, bo jestem tu na dosyć długo i wszystkie rzeczy na siłowni i do ćwiczeń, a tu mam wszystkie bluzki z długim rękawem, bo jednak jak wychodzę, no to mówię, mogę mieć odkryte włosy, mogę mieć odkryte nogi, ale zakrywam ramiona ze względu na egipski tatuaż przede wszystkim, to tak wiecie, nie muszę, <laughs> ale żeby nie być nadmiernie zaczepioną. I tu mam buty, wzięłam 4, 5 par, sorry. Wzięłam takie klapeczki do latania, klapki basenowe, buty na siłownię, te w tych przyleciałam i jedne jakieś takie klapki na wieczór. No i tak to się, słuchajcie, prezentuje. Słuchajcie, zrobiłam właśnie deala życia. W hotelu robią świeże soki i normalnie jeden kosztuje 2 dolary. Ja będę tutaj 10 pełnych dni, więc normalnie gdybym chciała pić dwa soczki dziennie razy 2 dolary, to ile bym zapłaciła? 40 dolarów i wytargowałam się, że będę dostawać dwa soczki dziennie <laughs> za 20 dolarów, więc deal życia. Nie piję alkoholu, więc będę piła soczki. I dostałam właśnie pierwszy taki frozen mango. Jest przepyszny, super zimny, orzeźwiający, no i zdrowy. Fajna alternatywa, więc cheers i pijemy.